Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Panie i Panów Radnych, witam pracowników kancelarii, Pana Prezydenta, zastępców prezydenta, witam media, witam mieszkańców Tarnowa, witam przedstawicieli magistratu. Panie i Panowie Radni, prezydent miasta Tarnowa złożył wniosek w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym w sprawie zwołania sesji nadzwyczajnej. Zgodnie z wymogami tegoż artykułu obowiązkiem prezydenta jest przedstawienie również proponowanego porządku obrad. I ten porządek obrad wraz ze stosownym wnioskiem Państwo radni otrzymali. Wiceprzewodniczący Rady podjął decyzję o zwołaniu sesji nadzwyczajnej. W związku z tym otwieram 42. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Tarnowie. Stwierdzam, że jest kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Zaproponowany porządek obrad, który dzisiaj nie będzie w zasadzie głosowany, bowiem ten porządek jest przedstawiony przez prezydenta, został on dokładnie przepisany do porządku obrad dzisiejszej sesji. I drodzy Państwo, czy w tym punkcie pierwszym jakieś uwagi? Dopuszczam jeszcze jakiś głos w dyskusji. Nie ma. Wobec tego zamykam punkt pierwszy i otwieram punkt drugi. Zmiana uchwały budżetowej Gminy Miasta Tarnowa na rok 2017. Tu będziemy podejmować uchwałę. Bardzo proszę o krótkie wprowadzenie. Przed chwilą odbyło się posiedzenie Komisji Ekonomicznej. Ci radni, którzy są członkami komisji, dokładnie zapoznali się z przedstawionymi problemami w tych trzech projektach uchwał. Niemniej jednak proszę o wprowadzenie przez pana skarbnika. Proszę bardzo, pan Sławomir Korasiński, skarbnik miasta Tarnowa.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni Państwo Radni, Panie Prezydent przepraszała już na Komisji Ekonomicznej i dziękowała za to, że Państwo byli łaskawi poświęcić czas w trakcie przerwy wakacyjnej, ale kwestia była wymagająca jednak podjęcia przez Was uchwały dotyczącej zwiększenia limitu wydatków na utworzenie Centrum Rehabilitacji Społecznej i Zawodowej oraz Subregionalnego Centrum Wsparcia Opiekunów Osób Niesamodzielnych. I ponieważ nie ma tu zmian w samym budżecie na rok 2017, ale zwiększa się limit wydatków. Po otwarciu przetargów, Szanowni Państwo, najniższa cena, jaka została złożona przez oferentów, to była 10 700 000 złotych. W związku z powyższym należało zwiększyć limit wydatków na to centrum do kwoty 11 518 489 tysięcy złotych, z tym, że w budżecie na 2017 rok nie ma zmian, natomiast na 2018 zwiększa się ten limit o 4 500 000 do kwoty 9,5 miliona złotych. Również, jak już jestem przy wieloletniej prognozie finansowej, to również tutaj zmienia się i wprowadza się nowe zadanie, partnerstwo na rzecz, przepraszam, przesuwa się środki w partnerstwie na rzecz podnoszenia jakości i efektywności usług administracyjnych w miastach w zakresie podatków i opłat lokalnym. Jest to program prowadzony przez Związek Miast Polskich i już on się toczy od jesieni ubiegłego roku i cały czas trwają prace. Szanowni Państwo, jak chodzi o uchwałę budżetową, to zwiększa się plan dochodów z uzyskiwanych przez placówki oświatowe o kwotę 7673 zł. Z przeznaczeniem na pokrycie ich wydatków bieżących zwiększa się plan dochodów z tytułu subwencji oświatowej 137 900 zł z przeznaczeniem na pokrycie wydatków związanych z dofinansowaniem remontów oraz doposażeniem pomieszczeń w szkołach przekształcanych w szkoły podstawowe. Tutaj głównie dostały gimnazja. Przesunięcie kwoty 78 300 z działu 600 do działu 500 to w ramach targowisk miejskich. Tam funkcjonują te dwa działy. Przesunięcie kwoty 6105 zł z rezerwy celowej na zadania wskazane przez Radę Osiedli i to samo Rada Osiedli 20 380, to jest osiedle Jasna. Tu zwiększenie planu dochodów z tytułu odsetek o kwotę 60 550 zł przeznaczeniem na Wpłaty na fundusz celowy Policji 4 tysiące i wkład własny do projektu Partnerstwo na rzecz podnoszenia jakości i efektywności usług administracyjnych w miastach w zakresie podatków i opłat lokalnych, kwota 21 550 zł. Dotacje przedmiotową dla Zakładu Budżetowego Centrum Rehabilitacji Społecznej i Zawodowej to jest kwota 35 tysięcy. Przesunięcie pomiędzy paragrafami kwoty 500 zł. Zmiany dotyczące zapisów w uchwale budżetowej w zakresie limitów zaciąganych zobowiązań, to jest dotyczy zmiana zobowiązań związanych z pożyczką z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na zakup wozu strażackiego w kwocie 220 tysięcy i zmian dotyczących zapisów w uchwale budżetowej dotyczących określenia kwoty z zakresu przedmiotowej dla Zakładu Budżetowego Centrum Rehabilitacji Społecznej Zawodowej Zakładu Aktywności Zawodowej Słoneczne Wzgórze. Szanowni Państwo, również w tym zakresie będzie podejmowana uchwała w punkcie czwartym dzisiejszej sesji w sprawie stawek dotacji przedmiotowej dla Centrum Rehabilitacji Społecznej Zawodowej, gdzie ustala się stawkę dotacji przedmiotowej na rok 2017 dla zakładu budżetowego w wysokości 280 zł do 1 m2 powierzchni oprawianych obrazów i 56 zł od jednej sztuki wyrobu rękodzielniczego. Szanowni Państwo, i to były wszystkie zmiany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję.
Przepraszam, jeszcze chcieliśmy...
Tak. Proszę bardzo, pan Andrzej Zając.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Chciałem przeprosić, ale w druku wieloletniej prognozy finansowej mamy jedną pomyłkę na stronie 10. Gdyby Państwo byli uprzejmi sobie poprawić kwotę 30 121 384 zł na 29 641 725 zł. To jest zmiana formalna tak naprawdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są głosy w dyskusji? Pan radny Jacek Łabno, bardzo proszę.
Taki krótki apel do pana prezydenta, do państwa prezydentów, do pań i pana prezydenta o to, żeby w miarę szybkim okresie wykonać może nie makietę, ale przynajmniej wizualizację tego nowego Centrum Rehabilitacji Społecznej i Zawodowej oraz Subregionalnego Centrum Wsparcia Opiekunów Osób Niepełnosprawnych i umieścić tą makietę w tym miejscu, gdzie to mniej więcej ma być, czyli w Parku Sanguszków, na terenie obecnie już nieistniejącej bursy międzyszkolnej, aby ludzie, którzy tam przebywają, a nawet my radni, zobaczyli ten obraz też materialny, który się kiedyś tam niedługo ziści.
A daty są bliskie, panie prezydencie, więc to, co się tam ma dziać wewnątrz, to my mniej więcej wiemy, ale jaki obszar tej inwestycji będzie objęty, tego nie wiemy i takie oczywiście szczegóły mi obiecano podać, ale ja, działając w imieniu też mieszkańców, którzy są zainteresowani tym tematem, proszę o taką ilustrację graficzną w miejscu, gdzie ten obiekt ma powstać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś głosy w dyskusji? Pani radna Anna Krakowska, proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nie jestem uczestniczką Komisji Ekonomicznej i jeśli moje pytania w jakiejś mierze już uzyskały odpowiedź, to proszę tylko o powtórzenie. Analizując plan wydatków budżetu gminy miasta na 2017 rok, zwróciłam uwagę na taki podpunkt jak promocja jednostek samorządu terytorialnego. Wprawdzie nie jest to kwota wysoka, bo tylko 10 tysięcy. Prosiłabym o wyjaśnienie, na co jest potrzebna ta kwota. I jeszcze jedno, zwiększeniu uległy także wydatki na administrację publiczną. Gdyby pan skarbnik był uprzejmy, a może nie pan skarbnik, <laughs> tylko inny przedstawiciel zarządu miasta, wyjaśnić, skąd te kwoty i dlaczego uległy podwyższeniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze jakieś pytania? To proszę o odpowiedź. Pan dyrektor Andrzej Zając, bardzo proszę.
Więc szanowni Państwo, jeżeli Państwo wspomnicie, są takie środki do dyspozycji Rad Osiedli. Gro tych zmian, o których mówił pan skarbnik, tak, to są zmiany wynikające ze zmian uchwał podejmowanych przez Rady Osiedli. Generalnie te 10 tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam, to jest kwota dotycząca, tak, to jest kwota dotycząca Rady Osiedli w Mościcach i tam są i Jasna też. I proszę Państwa, są tam kwoty na kalendarz, na organizację Dni Mościc, bo tam była zmiana, te środki były w rezerwie i one są tu uruchamiane i stąd wzrost na promocję, a promocja jest w administracji publicznej, bo tak to działa. I to są środki będące w dyspozycji Rady Osiedli. Tam między innymi jeszcze mamy taką operację, że Rada Osiedla <clears throat> Jasna, tak. Kiedyś proponowała zakup rzutnika czy ekranu takiego wielkoformatowego i teraz to się zmienia na inne cele. Jeżeli pani radna... Tak, i to jest to. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie ma więcej pytań. Wobec tego, drodzy Państwo, Przejdziemy do głosowania. Zamykam dyskusję. Informuję, że Komisja Ekonomiczna w dniu dzisiejszym wyraziła pozytywną opinię o tym projekcie uchwały. Jest to uchwała nr 42/407/2017 Rady Miejskiej w Tarnowie z dnia 25 lipca 2017 roku, zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Miasta Tarnowa na rok 2017. Pytam, kto z Państwa panów radnych jest za podjęciem przedmiotowej uchwały. 20 radnych jest za. Kto jest przeciwny? Nie ma. Kto się wstrzymał od głosu? Też nie ma. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Zamykam punkt numer 2. Przechodzimy do punktu numer 3. Jest to projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Tarnowa na lata 2017-2030. W zasadzie materiał został omówiony. W związku z tym otwieram dyskusję. Pytam, kto z Państwa panów radnych chciałby zabrać głos. Nie ma głosów w dyskusji. Zamykam dyskusję. Informuję, że materiał został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Ekonomiczną w dniu dzisiejszym. I jest to uchwała nr 42/408/2017 Rady Miejskiej w Tarnowie z dnia 25 lipca 2017 roku, zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Tarnowa na lata 2017-2030. Pytam, kto z Państwa panów radnych jest za podjęciem przedmiotowej uchwały. 20 radnych jest za. Kto jest przeciwny? Nie ma. Kto się wstrzymał od głosu? Też nie ma. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Zamykam punkt numer 3 i przechodzimy do punktu numer 4. Jest to punkt dotyczący określenia stawek dotacji przedmiotowej dla Centrum Rehabilitacji Społecznej i Zawodowej Zakładu Aktywności Zawodowej Słoneczne Wzgórze i tu będziemy podejmować uchwałę. Materiał został też omówiony krótko. Jeśli są jakieś pytania, otwieram dyskusję. Nie ma głosów w dyskusji, zamykam dyskusję i drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania. Materiał został również pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Ekonomiczną w dniu dzisiejszym. Jest to uchwała nr 42/409/2017 Rady Miejskiej w Tarnowie z dnia 25 lipca 2017 roku w sprawie stawek dotacji przedmiotowej dla Centrum Rehabilitacji Społecznej i Zawodowej Zakładu Aktywności Zawodowej Słoneczne Wzgórze. Pytam, kto z Państwa panów radnych jest za podjęciem przedmiotowej uchwały. 21 radnych jest za. Kto jest przeciwny? Nie ma. Kto się wstrzymał od głosu? Też nie ma. I szanowni Państwo, zamykam punkt numer 4. W związku z tym, że wyczerpaliśmy porządek obrad w dniu dzisiejszym, zamykam obrady 40. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Tarnowie. Dziękuję Państwu bardzo i życzę miłego wypoczynku. Miejmy nadzieję, że już do końca sierpnia spotykać się nie będziemy musieli.